Bardzo dziękuję. Magnificencjo, księże rektorze, Wysoki Senacie, Eminencjo, Ekscelencje, Magnificencje, Szanowni Państwo Profesorowie, nade wszystko studenci, i to studenci pierwszego roku studiów na różnych kierunkach tego papieskiego Uniwersytetu Jana Pawła II w Krakowie. Bardzo dziękuję za zaproszenie na inaugurację, ale też za powierzenie wykładu inauguracyjnego. Chcę Państwu się przyznać, że bardzo lubię głosić wykłady inauguracyjne z dwóch powodów, trzech w zasadzie, ale dwa są równorzędne. Po pierwsze, to są te wykłady, od których wszyscy oczekują, że będą maksymalnie krótkie, a po drugie, nikt nie ma pretensji, jeśli one są jeszcze krótsze niż marzyli, więc postaram się te Państwa marzenia tutaj spełnić. Trzeci powód za chwilę związany też z dzisiejszą rocznicą, ale zanim ten wykład o pedagogice wstydu, pedagogice dumy i edukacji patriotycznej, to dwa słowa gratulacji dla księdza rektora i dla wszystkich, którzy przyczyniają się do tego, że ten Uniwersytet Papieski Jana Pawła II rzeczywiście wspaniale funkcjonuje i współdziała również z naszym katolickim Uniwersytetem Lubelskim Jana Pawła II czy z Uniwersytetem Kardynała Stefana Wyszyńskiego, po to, żeby to dziedzictwo rzeczywiście przejmować, pomnażać, przekazywać następnym pokoleniom. Dzisiaj jest to szczególnie, szczególnie ważne. Gratuluję wszystkich osiągnięć, ewaluacji, gratuluję wszystkich inwestycji. Dokładamy te 25 milionów złotych i to nie jest nasze ostatnie słowo. To jest tak, pani rektor, że działamy, pan dyrektor generalny potwierdzi, zgodnie z dewizą rzeczy niemożliwe od ręki, cuda w ciągu 2 godzin, więc jeszcze się może coś zdarzyć. A potrzeby są widoczne, rzeczywiście są te kotwice, o których mówiła pani prezes, i trzeba rzeczywiście tutaj na tych kotwicach osadzić już prawdziwy kampus uniwersytecki. Mogę zapewnić, że jest to jednym z priorytetów Ministerstwa Edukacji i Nauki. Będziemy ten priorytet szybko, szybko realizować. Bardzo dziękuję księże rektorze. Gratuluję również wszystkim odznaczonym, znów na czele z księdzem rektorem, bo wszystkie te medale, zwłaszcza prezydenckie, świadczą o tym, że macie Państwo ogromny wkład w budowę tego uniwersytetu, budowę jego wielkości i edukację, naukę, którą tutaj się uprawia. A teraz już przechodzę do tego tematu, który został mi powierzony, od pedagogiki wstydu do edukacji patriotycznej, Pedagogiki dumy. I to jest trzeci powód, dla którego cieszę się z tego akurat wykładu, bo nawet się nie spodziewałem, jak go przygotowywałem wcześniej, że będzie głoszony akurat w 45. rocznicę wyboru papieża Jana Pawła II, bo wydaje się, że najlepsza pedagogika patriotyczna, pedagogika dumy to jest w wykonaniu świętego Jana Pawła II, człowieka, który przecież urodził się, wzrastał, żył w przedwojennych Wadowicach, we wszystkich tych warunkach, które tam były, w wielu kulturach. Przyjaźnił się i z Żydami, i z Polakami. Widział relacje polsko-żydowskie na własne oczy, ich doświadczał, był uczestnikiem tych relacji polsko-żydowskich. Był również uczestnikiem wszystkich tych wydarzeń tragicznych, dramatycznych tu w Krakowie w czasie II wojny światowej. Znów widział te relacje polsko-żydowskie, polsko-niemieckie, niemiecko-żydowskie. Wszystko na własne oczy. Wydaje się, że nie ma lepszego świadka, nie ma lepszego autorytetu, który mógłby nam opowiadać o tym, jaka jest Polska, jaka jest Polska rzeczywiście. Mówimy o człowieku, który następnie widział wszystko, co się działo w Polsce powojennej. Widział całe te zbrodnie komunistyczne. Przecież widział również powstanie antykomunistyczne. Był uczestnikiem najważniejszych wydarzeń z życia Kościoła w Polsce, które przekładały się bezpośrednio na życie w ogóle wspólnoty, której na imię Polska. Był człowiekiem, który następnie, kształcąc się, studiując, badając, stał się wybitnym filozofem, poetą, a następnie wyniesionym przez kardynałów, którzy byli wiedzeni Duchem Świętym, Jego wolą, do najwyższej godności w Kościele, do biskupa Rzymu, Ojca Świętego. I wszystko to u tego wielkiego światowca nie spowodowało, że kiedykolwiek przestał być dumny z tego, że był Polakiem. Wręcz przeciwnie. Zawsze był dumny z tego, że był Polakiem. Myślał po polsku. Ksiądz kardynał mnie poprawi, ale wydaje się, że wszystkie encykliki i wszystkie swoje wystąpienia przygotowywał w języku polskim. Dokładnie tak mówi ksiądz kardynał. Chociaż był znawcą wielu języków i nie sprawiałoby mu żadnej trudności, żeby przygotowywać to w innych językach, ale przygotowywał po polsku, nie tylko dlatego, że w języku polskim, ale myślał po polsku, bo myślał całym tym dziedzictwem duchowym, któremu na imię Polska. I ten sam papież, który przyjechał w 79 roku do Polski, powiedział to, co wszyscy znamy, ale trzeba powtórzyć, jak się mówi o pedagogice wstydu, edukacji patriotycznej i pedagogice dumy. Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym. Abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. A jakie to korzenie?
Czy te korzenie to szmalcownictwo? Czy te korzenie to zacofanie? Czy te korzenie to Volksdeutsche? Czy te korzenie to współpracownicy zła? Czy te korzenie to ubecy? Czy te korzenie to Bierut? Czy te korzenie to Gomułka, Jaruzelski, Kania i wszyscy inni? O tym mówi święty Jan Paweł II, będąc zawsze dumnym z tego, że był Polakiem? Czy też to margines? Był, zawsze, jest, będzie, zawsze w każdym społeczeństwie, także w polskim. Jakaś grupa ludzi, z której nie jesteśmy dumni, którzy rzeczywiście wyrządzali ogromnie wiele zła w każdym narodzie, także polskim. Ale czy mówiąc o tym wielkim dziedzictwie, któremu na imię Polska, myślał o tym święty Jan Paweł II, czy też myślał o czymś, co było w zdecydowanej większości? O wszystkich wybitnych swoich przodkach, o wszystkich wybitnych swoich nauczycielach, o wszystkich swoich wybitnych mistrzach w kapłaństwie, w nauce, w sztuce, w poezji. O wszystkim tym, co składa się na to duchowe dziedzictwo, wielkie duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska. Czy zatem święty Jan Paweł II był tym, który uprawiał pedagogikę wstydu, czy pedagogikę dumy? Bo są takie dwie szkoły u nas w Polsce. W 1995 roku, kiedy jako młody, pozwólcie mi na minutę dosłownie, przedłużę ten wykład bardzo krótki, takiego swojego doświadczenia. Jako 18-letni licealista pracowałem we Włoszech w hotelu w czasie wakacji. Polska połowy lat 90., a Włochy połowy lat 90. to była przepaść. Dzisiaj tej przepaści już nie ma. W wielu miejscach nawet jest różnica na naszą korzyść, jak się dzisiaj popatrzy na dzisiejsze Włochy i na dzisiejszą Polskę. Ale mówimy o Polsce sprzed 30 lat. To była przepaść. Polacy mają to do siebie, że są zakompleksieni. Najlepszym plastrem, i to takim jeszcze z zaaplikowanym lekarstwem na wszelkie polskie kompleksy był właśnie święty Jan Paweł II, dlatego jest zwalczany tak mocno, dlatego jest atakowany. Nie ma lepszego plastra na polskie kompleksy i to jeszcze wyposażonego w piękne lekarstwo, jak święty Jan Paweł II, ten wybitny człowiek, który stąd wyszedł i poszedł tam i stał się światowcem w pełnym tego słowa pozytywnym znaczeniu. Więc jechało się zawsze dobrze do Włoch, nawet wtedy, kiedy ta Polska była, można powiedzieć, różniła ją od Włoch przepaść. No ale ten 18-letni młody chłopak pracujący we Włoszech, w hotelu, w którym jeszcze Polacy nie przyjeżdżali, a kiedy mówiliśmy, że może by tu otworzyć gdzieś ten hotel na Polaków, bo są też okresy, gdzie są pustki, to nam mówiono, że nie bardzo, bo hotel się zdegraduje. Tak nas traktowano jeszcze w tych latach 90. Takie były realia. Pomimo tego, że był ten święty Jan Paweł II.
Wieczorem z turystami, z tymi wczasowiczami graliśmy w karty. Był tam również taki staruszek 90-letni, czy nawet 90-paroletni, już na pewno nie żyjący, bo miałby ponad 120 lat, a to jest niemożliwe, który był taki posępny, niespecjalny przyjaciel, można powiedzieć, taki mrukliwy, jak to mówimy. Graliśmy w karty i rozmawialiśmy, tam była też grupa nauczycieli włoskich i pytają tego młodego 18-letniego chłopaka, jak ci się Włochy podobają, może byś został. Mówię, że bardzo mi się podobają, wspaniałe są. Natomiast no, ja jednak będę wracał do Polski. A po co będziesz wracał? Tam jest tak biednie. Ostatnio byli u nas nauczyciele z Polski, nawet na lody nie mieli, prawda? I takie tam historie. I wtedy ten posępny staruszek, mało przeze mnie lubiany, wyleczył mnie ze wszystkich możliwych kompleksów, jeśli jeszcze je miałem. Mówi do tej nauczycielki włoskiej tak. Scherzi, essere polacco è un vanto. Żartujesz? Być Polakiem to jest zaszczyt. Byłem przekonany, że mówi o Janie Pawle II, który wówczas przecież jeszcze miał 10 lat pontyfikatu przed sobą. On nie mówił o Janie Pawle II. On mówił o swoim doświadczeniu polskości. On służył wraz z żołnierzami z armii Andersa. Przeszedł cały szlak bojowy od południa po Bolonię, po północ Włoch. Każdego dnia był razem z Polakami i mówił tak. Nie ma drugiej takiej armii na świecie. Nigdy nie widziałem takiej armii na świecie jak armia polska, która każdego ranka w szczerym polu, jeszcze kiedy było ciemno, zaczynała dzień bojowy od mszy świętej polowej. Modliła się o powodzenie w walce o naszą wolność, jak o swoją wolność. Nie ma drugich takich ludzi. Być Polakiem to jest zaszczyt. Urosłem nieprawdopodobnie i jeśli miałem jakiekolwiek kompleksy, to od tamtego momentu już ich nie mam. Essere polacco è un vanto. Zadajcie sobie Państwo pytanie, dlaczego na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat wybitni polscy filmowcy po Hollywoodach, wybitni polscy reżyserzy, scenarzyści, wybitni polscy ludzie kina, znani na całym świecie, obdarowywani w Wenecji, nawet nieraz w Watykanie, ostatnio, czy w Hollywoodach, czy w innych tam Cannes. Dlaczego ci wybitni polscy filmowcy nie pokusili się, żeby najpierw nakręcić film i zrobić o Monte Cassino, o szlaku bojowym Andersa, o Maczku, o Sosabowskim, o wybitnych polskich patriotach, żołnierzach, którzy walczyli o polską wolność poza granicami kraju, którzy wywalczyli tę wolność wielokrotnie, nie dla siebie, bo nigdy do Polski nie wrócili, ale dla wielu innych narodów europejskich. Dlaczego nie nakręcili pięknego filmu o Kahlenbergu, o tym, co zrobił nasz król Sobieski wraz z polską armią, ratując Europę przed zalewem muzułmańskim? Dlaczego nie nakręcili wielu innych filmów, do których scenariusze mamy gotowe? Tylko kręcili przez ostatnie 30 lat akurat te filmy, w których jeśli pokazywali Polaków, jeśli pokazywali AK, jeśli pokazywali BH, jeśli pokazywali Polskę i tych, którzy ją stanowili przed kilkudziesięcioma laty, to tylko ze złej strony. Jako ciemnogród, zacofańców, brutalnych antysemitów, szmalcowników, którzy jeśli ratowali Żydków, to tylko za pieniądze, ludzi kompletnie pozbawionych jakichkolwiek skrupułów. Mówię o filmach takich jak W ciemnościach, jak Pokłosie, nawet jak Ida, czy wielu innych. Dlaczego nie byli w stanie nakręcić czegoś normalnego o tej Polsce, o tym wielkim duchowym dziedzictwie, któremu na imię Polska, tylko kręcili te filmy, które pokazują nas wyłącznie ze złej strony i mówią, musimy się wyzwolić z kłamstwa, musimy przecież pokazać prawdę o sobie. Tak, święty Jan Paweł II, będąc świadkiem wszystkich tych wydarzeń i w II Rzeczpospolitej, i w czasie II wojny światowej, i w czasie Polski komunistycznej, dokładnie wiedział, że byli również źli Polacy. No ale wielokrotnie więcej było tych dobrych. I wielokrotnie było czynów heroicznych więcej, z których jesteśmy dumni, które składają się na to wielkie dziedzictwo, którym jest Polska. Zobaczcie Państwo, że to wszystko składa się w jedną całość. Przez całe te dziesięciolecia w polskich szkołach nie uczono historii najnowszej. Wiele pokoleń Polaków nie ma pojęcia o tym, co się działo w czasie II wojny światowej pod jej koniec, nie ma pojęcia o tym, co się działo po II wojnie światowej, nie ma i nie miało pojęcia o tym, kto to byli żołnierze niezłomni, wyklęci, co to było powstanie antykomunistyczne, nie miało pojęcia o tym, co się działo w 56, 70, 78, kim był tak naprawdę kardynał Stefan Wyszyński, kim był Karol Wojtyła. Ludzie, którzy mówili o sobie biskupi Kościoła katolickiego, ale biskupi polscy. Ten sam kardynał Stefan Wyszyński wielokrotnie powtarzał, jesteśmy biskupami Kościoła katolickiego powszechnego, ale nie możemy zapominać, że jesteśmy biskupami polskimi i sprawy Polski nie mogą być nam obce. Ten sam święty Jan Paweł II w Kielcach wiele lat później mówił, to jest moja matka, to ojczyzna. To są moi bracia i siostry. Te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić. Te sprawy nie mogą mnie nie boleć i was też muszą boleć. Mówił o Polsce jako o matce, będąc dumnym z całego dziedzictwa, nie z tych szmalcowników, nie z tych, którzy byli antysemitami, tylko z tych wszystkich bohaterów, którzy go ukształtowali. Z tej Polski, która jest autentyczna, prawdziwa i sprawiedliwa. Przez całe pokolenia, młode, przez całe dekady młodzi Polacy nie mieli pojęcia, co się działo później w latach 80., co się działo w latach 90. Jak nie mieli pojęcia o podstawowych procesach historycznych, to łatwo było im włożyć do głowy, że polskość tak naprawdę to taka byle jakość zacofana. Że to szmalcownicy, że to antysemici i tak dalej, i tak dalej.
To było celowe. To było celowe. I w tym samym czasie ten zabieg, który jest najbardziej skuteczny, przez kinematografię do świadomości i podświadomości. Co robili Niemcy w tym czasie? My nie musimy się wybielać, my tylko się nie potrafimy chwalić. Niemcy się wybielali za ogromne państwowe pieniądze, promując jeszcze to, co robią, nakręcali takie filmy jak Nasze matki, nasi ojcowie, jak Jeniec i wiele innych. Produkcja Nasze matki, nasi ojcowie to jest najbardziej bezczelna niemiecka produkcja, w której pokazują Niemców jako ofiary nazizmu, a Polaków znów jako tylko tych brutalnych antysemitów. Film Jeniec, piękna opowieść o bohaterze niemieckiego Wehrmachtu, który trafił w niewolę sowiecką, był w łagrach i po kilkunastu latach, uciekając przez różne kraje, gonił go ten pułkownik KGB, ale go nie dogonił, w końcu go puścił łaskawie. Trafia ten niemiecki żołnierz z Wehrmachtu po kilkunastu latach po wojnie do swojej rodziny, akurat jest Boże Narodzenie, akurat pada śnieg i śpiewają Stille Nacht, Heilige Nacht. Piękna opowieść o bohaterze niemieckim. Wybielali się w ten sposób, wypromowali te filmy tak, że trafiły one do szerokiego odbiorcy. Kilkadziesiąt procent Niemców obejrzało te filmy. Po to, żeby inaczej myśleć o swojej historii. W tym czasie my oglądaliśmy w ciemnościach Pokłosie Ida i nie ucząc Polaków o najnowszej historii. To się nazywa pedagogika wstydu. To się nazywa pedagogika wstydu. I dlatego właśnie wprowadziliśmy lekcję historii teraźniejszości. Zastąpiliśmy przedmiot wiedza o społeczeństwie wiedzą historią i teraźniejszością po to, żeby wiedza o społeczeństwie była poprzedzona i uzupełniona wiedzą o najnowszych procesach historycznych, które nas doprowadziły do tu i teraz. Nie da się zrozumieć dzisiejszej rzeczywistości bez znajomości podstawowych faktów historycznych z najnowszej historii. Nie da się zrozumieć, kim dla Polski był święty i jest święty Jan Paweł II, jeśli się nie zna historii tego człowieka tu z Krakowa i tam z Watykanu. Nie da się zrozumieć, czym dla i kim dla Polski Polaków jest Kościół katolicki w Polsce i był przez te wszystkie dekady, gdzie biskupi kształcili się głównie w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim świętego Jana Pawła II i jakiego dokonał wielkiego czynu swoimi wybitnymi mężami stanu. Nie da się tego wszystkiego zrozumieć, nie znając podstawowych procesów historycznych. Czy to przypadek, że tak jak święty Jan Paweł II jest brutalnie atakowany przez tych od pedagogiki wstydu, jest brutalnie obrzucany błotem przez tych od pedagogiki wstydu, że ci sami ludzie, dokładnie te same środowiska, tak samo brutalnie obrzucają już nie podręczniki, tylko sam przedmiot historia i teraźniejszość. Czy to nie jest przypadek?
To nie jest przypadek. To jest celowe działanie, które chce nas zawrócić z powrotem na pedagogikę wstydu. A my dzisiaj, 45. rocznicę powołania na Stolicę Piotrową świętego Jana Pawła II Karola Wojtyły, mamy raz jeszcze powtarzać, nie mamy prawa odrywać naszego narodu, naszego państwa, naszego społeczeństwa, naszej wspólnoty narodowej od tych korzeni, na których wyrosła to wielkie duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska. I to się nazywa edukacja patriotyczna, i to się nazywa pedagogika dumy. Bądźmy dumni z Polski, bądźmy dumni ze świętego Jana Pawła II. Dziękuję bardzo.